Witam Państwa. Otoczenie organizacji i jego analiza będzie kolejnym przedmiotem zainteresowania w ramach naszego kompendium wiedzy o ekonomii i zarządzaniu. Powiemy sobie o tym, czym jest otoczenie organizacji, a także o tym, w jaki sposób należy dokonywać, czy w jaki sposób można dokonywać analizy jego otoczenia. Otoczenie to nic innego jak wszystko to, co znajduje się na zewnątrz organizacji, poza jej granicami i wszystko to, co na nią w taki czy w inny sposób jest w stanie oddziaływać. To wszystkiego rodzaju warunki, które wpływają na realizację przez nas celów i misji, strategii, którą sobie wzięliśmy do realizacji, jeśli tak mogę powiedzieć. Otoczenie dzieli się na otoczenie bliższe i na otoczenie dalsze. I inaczej byśmy mogli powiedzieć na mikrootoczenie i na makrootoczenie. To otoczenie bliższe tworzą wszelkiego rodzaju zjawiska, procesy, podmioty, które oddziałują na naszą organizację w sposób bezpośredni i które są jednoznacznie powiązane z naszą organizacją. I tutaj tym otoczeniem są m.in. dostawcy, klienci, konkurencja, lokalny rynek pracy. Dlaczego? Dlatego, że ja sam sobie ich wybieram. To ja sobie wybieram dostawców, to ja sobie wybieram klientów przez pryzmat tego, co chcę sprzedawać albo jaką usługę chcę świadczyć. Lokalny rynek pracy to też ja wybieram, bo to ja decyduję, w jakim województwie, czy w jakiej części świata, czy Polski moja firma będzie funkcjonowała. Otoczenie dalsze, te makrootoczenie, warunki funkcjonowania organizacji, które wynikają z istnienia jej w określonym kraju, regionie, strefie klimatycznej, układzie politycznym, prawnym, religijnym, etc., cokolwiek byśmy tutaj chcieli sobie dopisać. No i mamy sfery tego otoczenia, sfera ekonomiczna, technologiczna, formalno-prawna, polityczna, demograficzna, społeczno-kulturowa i międzynarodowa. Też musimy mieć tego pełną świadomość, że o ile na bliższe otoczenie mamy duży wpływ, o tyle na dalsze otoczenie, na przykład na kwestie polityczne, mamy wpływ już ograniczony, bo my oczywiście mamy wpływ pod postacią głosu oddanego w wyborach na dane ugrupowanie polityczne, które zakłada wdrożenie takich, a nie innych rozwiązań w zakresie funkcjonowania mojej firmy. No ale mój głos jeszcze nie zmienia wszystkiego. Mój głos jest tylko jednym z kilku milionów czy kilkunastu milionów, jak to jest w Polsce, który może się przyczynić do podjęcia takiej, a nie innej decyzji. Więc musimy pamiętać, że wpływ na to makrootoczenie mamy niestety mocno ograniczone. Musimy też pamiętać, że otoczenie organizacji to pewnego rodzaju gra ekonomiczna. Ja chcę zyskać, to oni muszą stracić. Oni stracą, to ja zyskam, albo też zagramy w grę o sumie zerowej, wtedy kiedy wszyscy wygrywają i ja jestem zadowolony i moja konkurencja jest też zadowolona.
Otoczenie organizacji bada też potencjał, strukturę i strategię działania jego najważniejszych podmiotów, znaczy przez pryzmat badania tego otoczenia oczywiście. Tak powinno być. No i cechą charakterystyczną w kontekście analizy każdego otoczenia, czy poznawania, czy definiowania nawet otoczenia organizacji jest sprzężenie zwrotne, czyli jaką informację ja uzyskam z analizy tego otoczenia i w jaki sposób ją wykorzystam do funkcjonowania mojej organizacji. Zobaczcie że też, że otoczenie to umiejętność kształtowania relacji z otoczeniem. To też ważne źródło konkurencyjności mojej organizacji. Pozwala na zdobywanie wiedzy i zasobów organizacji bez ponoszenia zbędnych kosztów i pozwala nam elastycznie reagować na zmieniające się okoliczności. Otoczenie i analiza otoczenia to też wiedza o trendach, wiedza o zmianach, wiedza o tym, co się w mojej branży dzieje, a informacja jest podstawą sukcesu, więc ja nie tylko muszę definiować swoje otoczenie, nie tylko muszę je poznawać, ale muszę też potrafić na nie reagować. Mamy trzy rodzaje otoczenia: otoczenie stałe, otoczenie zmienne i otoczenie burzliwe. Tu na slajdzie macie Państwo tabelę, która pokazuje Wam gradację rozumienia tegoż otoczenia, gdzie otoczenie stałe wtedy, kiedy moje wyroby, usługi prawie nie ulegają zmianom. W sensie mam swoją piekarnię, w której nieważne co się wydarzy, to i tak będę swoje bułki czy swoje pieczywo sprzedawał. Więc to otoczenie, moja konkurencja funkcjonuje w taki sam sposób od wielu lat. Nic się w tym zakresie nie zmienia. Wszystko mam pod pełną, tak mnie się wydaje, kontrolą. Otoczenie zmienne wtedy, kiedy mamy umiarkowane zmiany wyrobów i usług. Na przykład wtedy, kiedy prowadzę moją działalność w takiej branży, która zależy od cen ropy naftowej, która zależy od dostępności tych surowców. I z racji tego, jak te poszczególne elementy się kształtują w taki, a nie inny sposób, ja realizuję swój biznes. Otoczenie burzliwe wtedy, kiedy cały czas coś się zmienia, kiedy moja konkurencja się w drastyczny sposób zmienia, poprawia, rozwija i tak dalej. W pewnego czasu, czy w pewnym okresie branża telefoniczna, branża produkująca telefony komórkowe właśnie przeżyła taki szok, gdzie to otoczenie było bardzo burzliwe. Dlaczego? Dlatego, że postęp technologiczny, który został wykonany, był tak drastyczny i tak szybki, że bardzo szybko musieli się poszczególni producenci dostosować do nowych oczekiwań społeczeństwa. Była taka firma, która nazywała się Nokia, znaczy jeszcze jest, która nie zareagowała na to swoje burzliwe otoczenie, no i w pewnym momencie wypadła z rynku, jeśli tak możemy powiedzieć, straciła na znaczeniu i na swojej konkurencyjności.
Drodzy Państwo, analiza otoczenia organizacji. Po co? No po to, żeby wiedzieć, w jakim miejscu moja firma się znajduje, moja organizacja, ale też żeby wiedzieć, jakie są trendy rozwojowe w tejże branży, w której przychodzi mi funkcjonować, ale także żeby wiedzieć, w jakich warunkach gospodarczych, politycznych, społecznych czy jakichkolwiek innych funkcjonuje moje przedsiębiorstwo. Bez analizy otoczenia nie wiem, co się wokół mnie dzieje i nie potrafię w żaden sposób zareagować na to otoczenie. Jedną z pierwszych metod analizy otoczenia, o której chciałem Państwu powiedzieć, jest metoda analizy PEST, nazywana też generalną segmentacją otoczenia. Punktem wyjścia jest zestawienie czterech czynników kluczowych dla tegoż otoczenia, tych czynników zewnętrznych. PEST, czyli czynniki polityczne, ekonomiczne, społeczno-kulturowe lub technologiczne. Jest też wersja PESTEL tej metody, która odnosi się do wymiaru prawnego, do tych kwestii związanych z prawodawstwem. Tu macie, Szanowni Państwo, przykład analizy PEST na kanwie spółki Orlen. Jakie są polityczno-prawne, ekonomiczno-gospodarcze, społeczno-kulturowe i technologiczne czynniki, które zakwalifikowałem do wykonania takiej analizy, na przykład stabilność polityki państwa, prawo pracy, przepisy dotyczące handlu produktami naftowymi, które są wdrażane w naszym kraju, to są te czynniki polityczno-prawne. No a na przykład ekonomiczno-gospodarcze, poziom bezrobocia jest otoczeniem, jest czynnikiem analizy otoczenia, bo im bezrobocie będzie większe, tym ludzie będą mniej korzystać z usług spółki Orlen, mniej będą kupować paliwa, mniej będą kupować jedzenia na stacjach, bo jest to po prostu coś naturalnego. Wysokość stóp procentowych dlaczego jest w tym wypadku ważna? A mianowicie dlatego, że im wyższe stopy procentowe, tym siła wykorzystania środków pieniężnych ludzi, którzy mają kredyty, jest mniejsza, bo muszą większą kwotę przeznaczać na spłatę swoich zobowiązań finansowych, więc mają mniejsze źródła, mają mniejsze kwoty pieniędzy, które mogą przeznaczyć na inne rzeczy, między innymi też na przykład na wyjazd na wakacje samochodem, który trzeba zatankować, czy na stacji benzynowej, na której można coś zjeść. Więc tu macie, Szanowni Państwo, pokazane te cztery elementy. Analiza PEST, moglibyśmy powiedzieć, jest pewnego rodzaju spojrzeniem z lotu ptaka na krajobraz biznesowy, polityczny, społeczny i technologiczny, w którym funkcjonuje organizacja. Bardzo często studenci robią błąd, wykonując taką analizę PEST na zajęciach, gdyż odnoszą się do uwarunkowań wewnętrznych organizacji. Nie, tego nie należy robić. Analiza PEST jest metodą analizy otoczenia organizacji w tych czterech czy pięciu, w zależności od wersji metody, uwarunkowaniach i czynnikach. W jaki sposób dokonujemy tej analizy PEST? No pierwszym elementem jest wyróżnienie istotnych czynników dotyczących poszczególnych segmentów otoczenia. Jeżeli mamy przedsiębiorstwo transportowe, no to patrzymy, w jaki sposób wzrost cen paliwa wpłynie na funkcjonowanie tej organizacji. Jeśli to jest firma sprzątająca, to popatrzymy, jak ustawowe zwiększenie stawki godzinowej za pracę w Polsce wpłynie na funkcjonowanie tej organizacji. Producent telefonów na poziomie technologicznym zobaczy poziom zaawansowania technologicznego społeczeństwa i podejmie decyzję, czy warto w Polsce inwestować w nowe inicjatywy. Na etapie drugim, na kanwie tych czynników, które ustaliliśmy w części pierwszej, ustalamy wpływ tych czynników na funkcjonowanie organizacji. W jaki sposób na przykład wzrost cen paliwa wpłynie na poziom konkurencyjności mojej organizacji. I w ten sposób powstaje zestawienie pewnego rodzaju czynników podzielonych ze względu na siłę od największego do najmniejszego, czyli od tego, który ma największy wpływ na funkcjonowanie mojej firmy, do najmniejszego. Jeżeli mam firmę transportową, która oparta jest na cenie paliwa, no to wiadomo jest, że cena baryłki ropy naftowej i cena paliwa będzie tym jednym z najważniejszych, jak nie najważniejszych czynników związanych z czynników politycznych, ekonomicznych związanych z funkcjonowaniem mojej organizacji i poziomem jej konkurencyjności. No i ostatnie oczywiście określenie relacji między organizacją a makrootoczeniem, kiedy firma na przykład transportowa przeanalizuje, w jaki sposób zmniejszyć koszt paliwa albo w jaki sposób poprawić wydajność pracy w firmie sprzątającej, żeby ograniczyć skutki tych czynników zewnętrznych, które określiłem sobie wcześniej. Na końcu oczywiście tworzymy pewnego rodzaju scenariusze pozytywny, negatywny czy neutralny, związane z funkcjonowaniem tego otoczenia i jego wpływem na naszą organizację. Gdzie możemy sięgać po informacje do analizy PEST? Dzienniki ustaw, roczniki, internet, publikacje instytucji naukowych, informacje medialne, czasopisma branżowe, targi. Wszystko tak naprawdę to, co da nam obiektywny obraz, który posłuży do wykonania dobrej, poprawnej i rzetelnej analizy PEST. Jeżeli ktoś z Was ma swoją firmę, zróbcie takie ćwiczenie, wykonajcie dla niej analizy PEST, spróbujcie się, mówiąc kolokwialnie, pobawić tymi czynnikami zewnętrznymi, może dojdziecie do ciekawych wniosków, które pozwolą Wam w taki czy w inny sposób poprawić pozycję konkurencyjną Waszego przedsiębiorstwa. Drugą metodą jest metoda pięciu sił Portera, która pozwala nam analizować otoczenie. Jest to jedna z metod analizy strategicznej. Ona polega na weryfikacji atrakcyjności przede wszystkim sektora, w którym funkcjonuje przedsiębiorstwo, badaniu jego też struktury. Wykorzystuje się tą koncepcję pięciu sił Portera po to, aby lepiej poznać otoczenie bliższe przedsiębiorstwa, czyli to mikrootoczenie, a konkretniej, żeby ocenić siłę konkurentów w analizowanym sektorze i branży. Model pięciu sił Portera, jak macie na slajdzie, stał się podstawą planowania strategicznego, która oferuje wgląd w czynniki, które kształtują rentowność, czyli to, ile my na nim zarabiamy na danym biznesie i na dynamikę rynku. Tu macie, Szanowni Państwo, koncepcja tych pięciu sił Portera, rywalizacja między istniejącymi firmami, potencjalni wychodzący, nabywcy, substytuty i dostawcy, w jaki sposób te elementy się ze sobą kształtują. To stanowi odpowiedź na wyzwania organizacji, na to, w którym miejscu się znajdują. Suma tych wszystkich czynników wpływa na obraz konkurencji w danym sektorze. Przewagę konkurencyjną uzyskuje się poprzez strategiczne pozycjonowanie w stosunku do pięciu tych różnych sił konkurencyjnych, o których była mowa na wcześniejszym slajdzie. Bardzo często ta koncepcja pięciu sił Portera jest wdrażana czy realizowana w momencie wprowadzania zmian w organizacjach, na przykład w kontekście wprowadzania produktów na nowy rynek, dlatego że to nam pozwala na przykład ocenić takiego czy innego dostawcę i w odpowiedni sposób modyfikować tą częścią otoczenia, żeby poprawiać swoją konkurencyjność względem otoczenia. Tu macie, Szanowni Państwo, procedurę wykonania. Pierwsza to jest identyfikacja sektora, w którym funkcjonuje nasze przedsiębiorstwo, ocena siły oddziaływania dostawców i odbiorców, określenie siły oddziaływania nowych konkurentów i substytucyjnych produktów i usług, ocena stopnia realizacji pomiędzy istniejącymi firmami w sektorze, no i w końcu, w zależności od celu analizy, ustalenie ogólnej atrakcyjności sektora dla przedsiębiorstw w nim funkcjonujących w taki sposób, żeby podnosić pozycję konkurencyjną naszego przedsiębiorstwa. Gorąco zachęcam do studiowania tych właśnie zagadnień, zwłaszcza koncepcji pięciu sił Portera i analizy PEST. To są bardzo użyteczne narzędzia, które pozwolą Państwu poznać to otoczenie, to mikro i makro otoczenie Waszej organizacji i uchronić organizację przed wieloma błędami czy zagrożeniami, które generuje i kształtuje dla Was rynek. Dziękuję.